No kochani, tak bez cenzury. W polskim parlamencie jaki to burdel się robi? Jak wy się zachowujecie w ogóle? Partia opozycji. Jak wy się zachowujecie? Zachowujecie? Cały świat to widzi. Cały świat. Nigdzie, w żadnym parlamencie, w kraju, którym się jakoś liczy, nie ma tego, co wy robicie, burdel jakiś. Wy szakale, zachowujecie się jak jakaś banda gnojków. Przecież to świat ogląda. My za granicą, Polacy, mamy się za was wstydzić? Kraje, które, no są kraje, które to popierają, bo ma, maczają w tym palce, no to się cieszą i bawią się z nas. Jacy jesteśmy głupki i chcemy się sprzedać. Kraje, na którym zależy, żeby Polska się rozwijała, no to są zaszokowani, są zatrwożeni. Nie wierzą, co się dzieje. Przecież takie zachowanie, no przecież wstyd. Czy wy się już nie wstydzicie świata, który was ogląda? Czy już w ogóle nie macie jakiegoś patriotyzmu? Czy już tak nisko padliście jak te świnie na mordę? Bezcześcić, bezcześcić ten kraj? Jak wy to robicie? Wstydzilibyście się. Zgroza. Tusk mówi, my tu wyślemy mocnych, to wam pokażemy. Napieralskiego. Oh my God, co wy robicie w tym kraju? Sprzedaliście swoją dupę do Niemiec? Już nie macie poczucia polskości? Ja wiem, już nie chcecie być Polakami, chcecie być Europejczykami, ale dopóki oni was potrzebują, to zapłacą. Ale jak się skończy z tym wszystkim i rozpirzecie tą Polskę, to i tak was na mordy powyrzucają. A wy Polacy, wy starsi, w mojego wieku, co nie wiecie, jak było za, za P O? Czy żeście, czy właściwie, czy macie amnezję? Przecież dajcie spokój, nie macie wstydu? Wasze babci, wasze dziadkowie i pradziadkowie walczyli za tą Polską. Nie było chleba, nie było żarcia. Każdy robił co mógł, żeby coś wyskrobać i włożyć do swojego pustego żołądka i walczyli o Polskę. Walczyli o Boga, o honor i ojczyznę kraju.
A opozycji, jak się powie Bóg, honor, ojczyzna i krzyż, to tak jakby wampirowi pokazać krzyż. Oni nienawidzą tego kraju. Do tego stopnia dochodzi w Polsce, do tego stopnia. I wy, Polacy, powinniście uczyć swoich dzieci, jak było za komunizmu, jak było za Rosji, jak Niemcy nas wymordowali i powstawiali obozy kontra. Już zapomnieliście o czym? Niektórzy mówią, my powinniśmy się uczyć od Niemiec, bo oni dużo więcej wiedzą. No takie bzdury słyszę, jakbym w Polsce. My powinniśmy się uczyć od Niemiec, bo oni są mądrzejsi. No powiedziałem, założyli Nord Stream dwa i jeden, prawda? Gaz, żeby pominąć Polskę i inne kraje i później dystrybuować za większe ceny? No mądrzy to oni są, ale na własne kopyto, ale nigdy, nigdy nie chcą pozwolić, że Polska się rozwinęła, że się stała mocna, gospodarcza i związana razem, żeby miała opozycję, na której się rozmawia, dyskutuje, tak jak w Australii, w Ameryce, w Kanadzie. Co wy robicie? Żeście powariowali na stare lata? Czy już wam tak do dupy, y, y, tak do dupy y, nakopali do tych mózgów, że chcecie się pozbyć z własnego kraju? I wyprzeć się przodków, którzy o niego walczyli? I śpiewacie na hymnach? Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy? To zastanówcie się, co wy robicie? Dajcie sobie spokój. Ja wam mówię, jak PiS przegra, to dostaniecie tak w dupę, bo wy szaraki, wy szaraki, normalni ludzie, którzy wierzą, że P O ich zaraz obzłoci. Pamiętajcie, oni was tylko potrzebują do, do swoich rzeczy, które dla nich robicie, żeby tam skłócić Polskę. Żebyście się skłócili swoimi rodzicami, swoimi dziećmi, wujkami, szwagrami, przy stole, w kościele. Zastanówcie się, co wy robicie. My God. No, tak. Za swoją ojczyznę. Za Bóg, honor i Polskę. Pamiętajcie, że bądźcie patriotami. Otwórzcie oczy, a nie patrzcie na koniec swojego nosa, co się wokoło dzieje. Zobaczcie, jakie zagrożenie wam szykują. Jak Europejska Unia kłamie, że da pieniądze. Jesteście ogłupieni pieniędzmi?
Polska się robi mocna, firmy chcą tam pracować. Wyjdziecie bez kłopotów, bez ich pieniędzy nawet. A te pieniądze aż tak są ważne dla was, że żeście chcecie sprzedać ten kraj za grosze? Bo to, co dostaniecie, to są grosze. Chcecie sprzedać nasze sądownictwo dla nich, że oni będą robili w Polsce ustawy? Jak prezydent tego nie za, zablokuje, nie zawetuje, no to ja nie wiem. To wy jesteście naprawdę sprzedawczyki i wrócicie do Księstwa Warszawskiego z powrotem. Tak was rozłupią. Nie bądźcie debilami, bądźcie patriam, patriotami. I to mam na razie. Na razie to, co mówię, bo, bo mnie szlak trafia jak i wszystkich ludzi za granicą, jak wy się zachowujecie. Przechodzi wszystkie możliwości już. Cześć.